Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj odwiedzicie ze mną Sólheimajökull, czyli najszybciej topniejący lodowiec na Islandii. Jest to jezorlodowca, czwartego co do wielkości na Islandii. Tutaj macie nazwę, bo nie ma szans, że ją wymówię. <laughs> I znajduje się on jakieś 160 km od Reykjaviku, czyli na luzie, jak macie jakiś jeden wolny dzień, to możecie sobie tu przyjechać, wrócić i przy okazji zobaczyć jeszcze czarną plażę, która też jest niedaleko. Parking tutaj kosztuje jakieś 750 chyba koron, z tego co widziałam. Toaleta też jest dodatkowo płatna, 300 koron. Co jest bardzo ciekawe, bo po drodze też widziałam kilka miejsc, w których nigdy nie było płatnego parkingu. I takie, które tak naprawdę nie są jakąś super atrakcją turystyczną, a teraz nagle... Więc spieszcie się, przyjeżdżajcie na Islandię, bo później jak już będzie wszystko płatne, to już w ogóle będzie można zbankrutować. Chociaż w tym momencie można zbankrutować z tymi cenami. No ale sądzę, że później będzie jeszcze gorzej. My już jesteśmy prawie przy lodowcu. Może się uda zrobić jakieś ujęcia z drona. Nie wiem, czy tutaj można latać, szczerze mówiąc, nie widziałam jeszcze żadnego znaku, ale mam nadzieję. Pokazałam wam przebitkę, żeby pokazać, ile tu jest turystów. I szczerze nie wiem, czy jest po prostu taki dzień, że akurat tutaj jest tyle grup naraz. Ale pamiętam, jak byłam tutaj jakieś 2 czy 3 lata temu z moim bratem, byliśmy dosłownie ja, on i może jakaś jedna para. Więc było super luźno, można sobie było wszędzie chodzić bez problemu i nikt ci nie przeszkadzał. A teraz? No nie wiem. Nie narzekam, też jestem turystką. Ale tak, na pewno jeśli trafi się na dzień, w którym jest mniej ludzi, jest dużo przyjemniej, żeby podziwiać widoki, bo tak jest jednak super głośno. Jest marzec i pomimo tego, że jest w miarę ciepło, to jest jeszcze duża, duża ilość śniegu i lodu, także warto mieć ze sobą takie właśnie nakładki na buty. Ja je kupiłam za jakieś 500 koron w bonusie, także jeżeli gdzieś zobaczycie po jakiejś w miarę niskiej cenie, to bierzcie, bo w sklepach jakichś turystycznych i tak dalej one będą dużo droższe, albo najlepiej bierzcie je sobie z Polski. Na Allegro na pewno kosztuje jakieś grosze, a na pewno się Wam przydadzą i może nie połamiecie nóg tak szybko. Zejdziemy trochę niżej, nie pójdziemy na sam lodowiec, bo na sam lodowiec to idzie się tylko i wyłącznie z przewodnikiem, pamiętajcie o tym. Właśnie ten gościu się wywrócił, bo nie ma kolców na swoich butach, tak jak ja. Te wycieczki na lodowiec nie są jakieś super drogie. Może przeszukam i tutaj podam Wam cenę mniej więcej, ile taka wycieczka kosztuje. Ale dzisiaj z tego powodu, że jest super ładna pogoda, to jest tam już raz, dwa, trzy, jest już jakieś 4 chyba grupy na tym lodowcu. Jesteśmy coraz bliżej i bliżej. Tutaj pokażę Wam może też kilka przebitek, jak to wygląda trochę bardziej z bliska.
Następnym zagrożeniem tutaj są spadające kamienie z tej właśnie góry, które właśnie przed chwilą spadły. Także trzymajcie się trochę z dala i nie podchodźcie zbyt blisko, bo jednak dostać takim kamieniem to no nie polecam. Raczej może być trochę boleśnie. Widzicie, mamy takie czarne warstwy na tym lodowcu i te czarne warstwy to jest pył wulkaniczny z przeszłych erupcji wulkanu Katla, który jest jednym z takich najbardziej nieprzewidywalnych wulkanów tutaj na Islandii. My tam oczywiście nie idziemy, będziemy chodzić tylko tutaj, gdzie jest w miarę bezpiecznie i grunt jest stabilny, nie ma żadnych dziur.
Dotarliśmy już do punktu, który jest najbliżej tego lodowca, także już dalej się nie da. Dalej już jest tylko wejście na lodowiec i można iść na samą górę. Nie wiem, czy widzicie tą chmurę za mną? Jak ona wygląda? <laughs> No i tak naprawdę tak to wygląda z bliska, bliska. Ci pisać w komentarzach, jeśli Was takie rzeczy interesują, to też może w lecie będzie dobry czas, żeby się wybrać, bo jeszcze po lodowcu nie chodziłam. Chodziłam tylko jak byłam w jaskiniach lodowych, ale to było takie dosłownie przejście przez lodowiec do jaskini, także to nie był taki spacer, spacer. Więc myślę, że może być ciekawie, a szczególnie jakbyśmy trafili na taką pogodę jak dzisiaj. I oczywiście cały czas słychać, jak tam są jakieś dziwne kraki w tym lodowcu, także on się rusza, więc jest to trochę straszne, szczerze mówiąc. Idziemy jeszcze zobaczyć przy wejściu, jaki jest znak. Jeśli nie macie sprzętu, który jest potrzebny i przede wszystkim wiedzy, jak się poruszać, to po prostu lepiej nie wchodzić. Tutaj mamy wejście na lodowiec. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o lodowiec. Teraz będziemy pewnie jechali bardziej w stronę czarnej plaży, ale z tego już pewnie zrobię jakiś osobny odcinek. Także jeśli chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie. Jeśli Wam się podobało, to dajcie lajka. Zostawcie jakiś komentarz, będzie mi zawsze bardzo miło oczywiście.